Witam Was bardzo serdecznie ponownie z Kolumbii. Dziś podzielę się z Wami wszystkimi pewną informacją, którą udało mi się zdobyć i myślę, że będzie przydatna dla Was wszystkich, którzy odwiedzają te kontynenty. Bo jak wiadomo, na tych kontynentach grasują krwiożercze bestie, czyli komary, insekty przeróżne, które uwielbiają krew. Są to małe wampiry, które w posta- są to wampiry, które pozmieniały się w postać małych insektów, żeby ich nie było widać, bo jak wiadomo z filmów i z bajek, mają one takie moce, żeby się zmieniać w nietoperza albo w inne różne e, e, stworzenia. Więc tym razem przychodzą do nas w postaci komarów i są bardzo krwiożercze. I udało mi się zdobyć tą informację od pewnej Kolumbijki, że bo używaliśmy, w sumie używaliśmy jakichś tam olejków takich eterycznych, lawenda, mięta i coś tam jeszcze pomieszane, które tak naprawdę nie działały za długo, może przez chwilę. I jesteśmy cali pogryzieni. A i są, pogryzienia są bardzo bolące, dotkliwe, swędzące, nie da się spać czasem w nocy. I przypadkiem od jednej dziewczyny tutaj uzyskałem taką informację, że jest tutaj takie drzewo, którym trzeba się posmarować listkami tego drzewa i pomaga. I sprawdziliśmy to i działa. <laughs> Powiem wam, działa. Lepiej działa niż te, niż te kupywane olejki przeróżne, które żeśmy kupili wcześniej. Pokażę wam tutaj to drzewo. Nazywa się ono szupin po polsku. Inna nazwa to safora. Wygląda ona, ono tak. To jest to drzewo. Takie ma zielone kuleczki. Teraz tu są też czerwone. Takie jeszcze jest małe, niedojrzałe. Trzeba zerwać taki listek. Zerwać taki listek i się natrzeć tym listkiem. Po prostu natrzeć się, ręce, nogi, wszystko ponacierać się i ta wydzielina z tych listków prawdopodobnie odstrasza komary. Nie lubią tego zapachu, może albo tego soku. Może jest to dla nich jakaś trucizna. Powiem wam, że działa, naprawdę działa. Nie chcą podlatywać. No. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Ten filmik jest dość krótki, ale jest to tylko informacja dla wszystkich, aby wam wszystkim e, <laughs> pomóc w tym, e, w tym dotkliwym i przykrym zdarzeniu, jakie jest kąsanie przez komary. E, pozdrawiam wszystkich znajomych, dziękuję za subskrypcję, za zostawienie suba i łapki w górę. Pamiętajcie, że ta łapka w górę pomaga nam rozwijać kanał, gdyż e, Może pchną dalej nasze filmiki, bo jak na razie to stoją prawdopodobnie przez jakieś informacje, które dałem w poprzednich filmikach. Zablokowali, jakiegoś cichego bana nam dali. I tak, także polecamy pchnąć dalej nasze filmiki, abyśmy mogli się rozwijać. Pozdrawiam wszystkich znajomych, Kacpra, Olafa i Oskara. Dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego odcinka. Tu z takiego pięknego miejsca. Zobaczcie, uwielbiam te, uwielbiam te słomiane dachy, te bambusowe domki. Jest to coś... E, pokażę Wam tutaj kawałek. Jest to coś pięknego. Tutaj, e, tutaj jest kuchnia taka otwarta, gdzie można sobie gotować. Miejsca do jedzenia. Tak leżą tutaj poduchy, tylko że jest pora deszczowa, to, to pościągali te poduchy, ale tu jest taki ogród, czy drzewa, mango są na podwórku, tam bananowce ogromne, tam są pokoje, łazienki u góry, miejsce do grilla, bar. Tu jest e, nasz pokoik, gdzie sobie śpimy. I za takie, za takie miejsce płacimy e, jakieś trzynaście dolarów za dobę. Jeszcze raz Wam to pokażę. Nie są to pięciogwiazdkowe hotele, oczywiście, za które trzeba płacić kupę kasy, ale jest też pięknie. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrybowania. Także zapraszam do, na nasz kanał na Instagram, taka sama nazwa jak tutaj. Do zobaczenia w następnym odcinku.